Dzień dobry moi drodzy, bardzo się cieszę, że znowu wszyscy spotykamy się na moim kanale. Witam Was bardzo serdecznie z mojego małego saloniku, jak zwykle w Wiedniu. Moi drodzy, chciałam Wam na początku bardzo, ale to bardzo podziękować za dowody Waszej sympatii i za Waszą troskę. Po ostatnich wydarzeniach we Wiedniu z drugiego listopada otrzymałam dosyć sporo wiadomości od Was z zapytaniem, jak się czujemy, czy jesteśmy cali, czy jesteśmy zdrowi, jakie mamy odczucia. Moi drodzy, nie będę tutaj opowiadała o tej całej sytuacji, jaka miała miejsce w Wiedniu, bo myślę, że wszyscy doskonale wiedzą, co się w tym dniu wydarzyło. Mogę powiedzieć tylko tyle, że jak widzicie, jestem cała, Kajan również jest cały, jesteśmy zdrowi. Wszystko z nami jest w porządku, chociaż przez pierwsze dwa dni po tych wydarzeniach, no tak za dobrze nie czuliśmy się psychicznie, dlatego że no, część Wiednia była zamknięta, mieliśmy trudności z dojazdem do naszych miejsc pracy. Cały pierwszy Bezirk, czyli cała pierwsza dzielnica, śródmieście Wiednia były zamknięte, otoczone przez policję. No i stwarzało to takie dosyć duże utrudnienia dla mieszkańców. Ale oczywiście wszyscy podchodzimy do tego z pełną wyrozumiałością, ponieważ wiemy, że chodziło tutaj o nasze dobro i o nasze bezpieczeństwo. Ja czułam się tak podwójnie źle w tych pierwszych dwóch dniach, ponieważ to, co wydarzyło się, miało miejsce o godzinie dwudziestej, a ja dokładnie w tym miejscu, czyli na Schwedenplatzu, byłam o godzinie osiemnastej trzydzieści. Przesiadałam się tam z jednego metra na drugą linię metra, ale jeszcze wyjechałam do góry dokładnie do tego miejsca, gdzie to wszystko się rozegrało i poszłam sobie jeszcze do banku i dopiero później pojechałam do domu. Przyjechałam do domu, czekało na mnie jedzonko, żeśmy zjedli obiad, kolację o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, no i zasiedliśmy przed telewizorem do wiadomości, no i właśnie wtedy usłyszeliśmy, co wydarzyło się o godzinie dwudziestej. No więc szczerze mówiąc, miałam ciarki na plecach i <laughs> gęsią skórkę, kiedy usłyszałam, co półtora godziny później wydarzyło się w miejscu, w którym byłam. I nie wiem, chyba muszę podziękować Bogu, opatrzności Bożej, że akurat byłam tam wcześniej, bo nie wiem, co mogłoby się wydarzyć. Później przez całą noc w tym dniu, w te, tej nocy, Krążyły nad Wiedniem helikoptery, radiowozy jeździły ulicami z informacją, żeby nie wychodzić z domu, żeby jednak pozostać, ponieważ jest to w naszym interesie. No i praktycznie prawie całą noc nie przespałam, ponieważ no, te komunikaty z megafonów podawane przez policję, krążące helikoptery nad naszymi domami, no, stwarzały taką sytuację zagrożenia mało komfortową. Na drugi dzień, kiedy chciałam zejść do stacji metra, spotkałam trzech uzbrojonych policjantów z bronią długą. Później wieczorem, jak wracałam do domu, również po stacji metra spacerowali z długą bronią. No i tak to trwało praktycznie na każdej stacji metra przez dwa dni. No teraz już wszystko się uspokoiło, policja dalej pracuje nad tą sprawą, no my już troszeczkę ochłonęliśmy, ale jak widzicie, jesteśmy zdrowi i dziękuję bardzo za Wasze zainteresowanie, za Waszą troskę, moi kochani. Było to bardzo miłe z Waszej strony. A teraz, moi drodzy, przechodzę do meritum dzisiejszego filmu. Jaki dzisiaj będziemy mieli temat? Moi kochani, jak wiecie chyba, Turcy to jest taki bardzo dumny naród i bardzo honorowy. Bycie honorowym, no, jest to powód do dumy. I dzisiejszy odcinek będzie na temat tego honoru, na temat tej dumy, a dokładnie co zrobić, co powiedzieć, żeby obrazić Turka. Zapraszam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie do oglądania. Moi drodzy, jeżeli chcecie obrazić Turka, użyjcie słowa szerefsis. Jest to bardzo brzydkie słowo i każdy Turek na Was się obrazi na bardzo, bardzo długo. Jeżeli nie chcecie obrazić, to po prostu unikajcie tego słowa. To słowo oznacza nieuczciwy, bez honoru. Turcy, kiedy kłócą się nawzajem, to często używają właśnie tego słowa. Mój Kajan na przykład używa tego słowa, kiedy jedziemy autem przez Stambuł i on dostaje apopleksji, widząc ten totalny chaos. Tutaj w Austrii panuje porządek, panuje dyscyplina jazdy, duża kultura jazdy i on się po prostu tego chaosu już odzwyczaił. I bardzo często właśnie pod nosem przeklina sobie na innych kierowców i całe szczęście, że oni tego nie słyszą, bo pewnie wywiązałaby się bardzo duża awantura. Dlatego proszę, jeżeli nie chcecie obrazić Turka, tego słowa nie używajcie. Następnymi słowami, którymi lepiej unikajcie, są słowa bundan sana ne, co oznacza A co ci do tego? Co cię to obchodzi? Nawet te słowa wypowiedziane w żartach bardzo obrażają Turków. I my nawet czasami w jakiejś takiej zwykłej rozmowie, jeżeli ktoś jest zbyt ciekawy, możemy użyć tych słów, a co cię to obchodzi, a co ci do tego, to nie twoja sprawa. I możemy to właśnie tych słów w żartach użyć. Później zapomnimy już dawno o, o, o tym, że wypowiedzieliśmy te słowa, a Turek na przykład jest obrażony. No i my nie bardzo wiemy właściwie, o co mu chodzi. I jeżeli nie zapytamy się, nie dopytamy, na co jest obrażony, to naprawdę może z kamienną twarzą siedzieć przez długie, długie godziny albo w ogóle zerwać z nami kontakt, nie odbierać od nas telefonów i być naprawdę na długie lata na nas obrażonych. Więc również nie mówcie nigdy, a co cię to obchodzi, bo Turek będzie bardzo zły. Często, jeżeli obcokrajowcy przebywają w towarzystwie Turków, może dochodzić do obrazy, mimowolnej obrazy i do takiej krępującej sytuacji. Obcokrajowcy, czyli jabancz, jeżeli chcą być na przykład w towarzystwie tacy bardzo, do, bardzo dowcipni, bardzo zabawni, mogą na przykład sobie żartować z innych, no Turcy mogą tego nie zrozumieć. Turcy bardzo nie lubią, kiedy się z nich żartuje, kiedy się z nich śmieje, szczególnie w jakimś długi, dużym, szerokim towarzystwie. Jeżeli na przykład ja sobie z Kajanem siedzimy sami w domu i na przykład on ze mnie żartuje, ja sobie z niego żartuję, to okej, to jeszcze przejdzie, chociaż mój Turek nie jest z tego powodu szczęśliwy, że się z niego śmieje. Ale jeżeli chciałabym takie same na przykład żarty powiedzieć w jakimś szerszym gronie, no to mógłby się bardzo, bardzo obrazić. No jak ja mogę się z niego śmiać? Przecież to jest jego duma, jego honor. No oni tak troszeczkę, no niestety są sztywni, ale między sobą, na przykład dwóch Turków, czy w swoim tureckim towarzystwie żartują sobie, ale oni po prostu mają troszeczkę inny poziom tych żartów. To, co nas śmieszy, nie zawsze śmieszy Turków. To, co śmieszy Turków, nie zawsze y, śmieszy nas. Dlatego z tymi żartami w towarzystwie musimy troszeczkę uważać. I lepiej nie śmiejmy się z Turków. Turcy generalnie nie znoszą krytyki. Ja nie mówię, że wszyscy, bo pewnie są tacy, którzy nic sobie z jakiejś tam krytyki nie robią, ale generalnie Turcy nie znoszą krytyki. I nawet najmniejsza krytyka, najmniejsze jakieś tam słowo, które im się nie spodoba, po prostu może urosnąć do jakiejś ogromnej katastrofy i znowu mogą na was się bardzo obrazić.
Dlatego z tym krytykowaniem tak samo trzeba bardzo uważać. Ale, co jest bardzo znamienne, oni nie znoszą krytyki, ale krytykować innych, moi drodzy, uwielbiają. Ja to czasami się z Kajana śmieję, że to jest jego hobby, krytykowanie innych. Najmniejszy szczegół potrafią ci wytknąć, najmniejszym szczegół widzą, ale u siebie nie widzą niczego. Najlepiej ich tylko chwalić i mówić, jacy to oni są bardzo cudowni. Będąc w towarzystwie Turków, lepiej unikajmy tematów politycznych, a już absolutnie nie wypowiadajmy się źle na temat, na temat ojca Turków, czyli Ataturka. Jeżeli powiemy coś złego na Ataturka, to również będą na nas bardzo źli i się obrażą. I na tematy, tak jak powiedziałam, polityki również lepiej się nie wypowiadać. Ja w ogóle polityką się generalnie nie interesuję i w naszym domu unikam tematu polityki. Chociaż Kajan polityką się bardzo interesuje. Czasami muszę słuchać jakichś politycznych jego wywodów, ale to jest tak, że jednym uchem słucham, drugim wypuszczam. On jest szczęśliwy, że ja go słucham, a ja jestem szczęśliwa, mam spokój, może się wygadać. I później sobie coś tam robimy razem, już to, co na przykład mnie interesuje. No i jest, mówię, to jest właśnie ten nasz kompromis. Ale ja słucham, nie wypowiadam się, nie komentuję i mam spokój. Także w towarzystwie Turków, moi drodzy, buzia na kłódkę, nie wypowiadajcie się w ogóle na, na tematy polityczne. Turcy, kiedy kłócą się między sobą i są bardzo, ale to muszą być już bardzo zdenerwowani, to użyją słowa jesteś synem osła. I to jest, kochani, bardzo wielka obraza. Dlatego nigdy nie mówcie tego, jesteś synem osła. No chyba że chcecie Turka obrazić. Również na koniec muszę Wam powiedzieć jeszcze o jednym geście, który u nas jest uważany za bardzo pozytywny, fajny gest, a w Turcji jest bardzo obraźliwy. W Polsce, jeżeli chcecie powiedzieć, że coś jest cool, jest fajne, jest perfekt, to powiecie super, czyli palec wskazujący i kciuk łączycie razem i robicie takie kółeczko. I na przykład mówicie cymes, to jest super. Jeżeli tak pokażecie do Turka, to znaczy jesteś dupek. Więc moi drodzy, unikajcie tego. Przez przypadek nawet możecie na ulicy na przykład gdzieś z kimś rozmawiać, prawda? I ktoś na przykład wam coś tam wytłumaczy, na przykład do metra musisz dojść tam i tam. Słuchaj, to nie jest godzina czasu, ja znam lepszą drogę i dojdziesz tam w piętnaście minut. A ty powiesz, Jezu, wielkie dzięki, super. No jeżeli tak pokażesz do Turka, Uważaj, żeby ci nie pobił, bo to znaczy po prostu jesteś dupek. Także, moi drodzy, unikajcie tego. No i co? Tyle dla Was dzisiaj przygotowałam. Bardzo dziękuję, że spędziliście ze mną ten czas. Życzę Wam, moi drodzy, miłej soboty, miłego weekendu. Jeżeli filmik Wam się spodobał, bardzo proszę, będzie mi miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, bardzo proszę o subskrypcję. I co? Widzimy się za tydzień ponownie na moim kanale. Pozdrawiam i pa pa!